Cześć jogini, tu Magda. Witam Was na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej sesji oddechowo-medytacyjnej. Sesja, którą przygotowałam, potrwa kilkanaście minut i mam nadzieję pomoże nam znaleźć pokłady naszego wewnętrznego spokoju, pomoże nam się wyciszyć za pomocą oddechu i wrócić do centrum za pomocą medytacji. Nie potrzeba Wam nic oprócz wygodnego stroju, może się przydać poduszka medytacyjna, ale nie jest to must. Także przygotujcie to, co macie, to, co jest Wam potrzebne i zapraszam do wspólnej praktyki. Życzę Wam dobrego czasu. Namaste. Na początek usiądź wygodnie. Skrzyżuj nogi, wsuń poduszkę lub wałek pod pośladki i weź spokojny, długi wdech, być może zamykając oczy. I zrób długi, głośny wydech ustami, rozluźniając przy tym swoje ciało. Powtórz ten głośny wydech tyle razy, ile potrzebujesz, by poczuć, że odpuszczasz, że rozluźniasz barki z wydechem, że pozwalasz na to, by brzuch troszeczkę się zmiękczył. Pozwól, żeby nogi były ciężkie. Pozwól sobie z tym wydechem osiąść. I kiedy realnie poczujesz delikatne rozluźnienie, znajdź bezruch w pozycji, w której jesteś. Daj sobie chwilę na to, by poobserwować swoje ciało, swój oddech, swój umysł i wszystko to, co dzieje się teraz wokół ciebie i w tobie. Zauważ, czy towarzyszy ci gonitwa myśli. Zauważ, jaki jest twój oddech. I postaraj się zakotwiczyć swoją uwagę w tu i teraz. Właśnie za pomocą tej świadomej obserwacji tego, co się dzieje w tej chwili u ciebie.
Poczuj, jak Twoje ciało rytmicznie wraz z oddechem unosi się i opada. Kiedy poczujesz gotowość, połóż obie dłonie na brzuchu i właśnie do brzucha postaraj się skierować swój następny wdech. Postaraj się napełniać brzuch wdechem i tak, żeby z wydechem Twój brzuch również się rozluźniał i wracał do siebie. Weź wdech, skieruj go do brzucha i wydech, rozluźnij brzuch. Możesz wykonywać to ćwiczenie na siedząco lub, jeśli jest Ci tak wygodniej, połóż się. I kontynuuj tą świadomość oddechu, którym sterujesz właśnie Ty w tym momencie. Staraj się ten oddech kierować do brzucha. Pamiętaj, że to wcale nie musi być łatwe zadanie. Jeśli w tym momencie czujesz, że jest Ci trudno, po prostu kontynuuj na tyle, na ile możesz. Następnie przesuń swoje dłonie trochę wyżej, odkładając je po bokach swojego ciała w okolicach dolnych żeber, tak żeby palce były skierowane do siebie. I tym razem kieruj swój oddech do żeber, wyobrażając sobie, jak rozchodzą się one na boki z wdechem i jak wracają z powrotem z wydechem. Powtórz kilka razy, czując, jak oddech współpracuje z Twoim ciałem teraz. Wyobraź sobie, że za pomocą oddechu chcesz poruszyć swoimi dłońmi, które są teraz ułożone na żebrach.
Powtórz ostatni raz. I kolejnym krokiem będzie ułożenie dłoni najwyżej w górnej części klatki piersiowej i tym razem staraj się kierować swój oddech właśnie tu, gdzie masz dłonie. Na moment staraj się przy tym wszystkim mieć rozluźnione barki i ramiona. Zobacz też, jak zachowuje się reszta Twojego ciała przy takim dość płytkim oddechu. Weź ostatni wdech, ostatni wydech. I teraz przejdziemy do oddechu, który podzielimy sobie na trzy części. Trzy części wdechu i trzy części wydechu. Będziemy powoli, po kolei napełniać te trzy partie, które przed chwilą rozbiliśmy sobie na części pierwsze, czyli brzuch, żebra, górna część klatki piersiowej. Tym razem wszystko odbędzie się podczas jednego wdechu, jednego wydechu. Będziemy robić wdech. Pierwsza część wdechu do brzucha, druga część wdechu do żeber, trzecia do górnej części klatki piersiowej i wydech z górnej części klatki piersiowej, z żeber i z brzucha. Tutaj też możesz wykonywać to na siedząco lub połóż się. Pamiętaj, żeby mieć wyprostowane plecy, wydłużony kręgosłup i zwracaj uwagę na swoje barki, by wraz z oddechem nie podciągać ich do uszu. Chodzi o rozluźnienie barków. I przygotuj się, możesz odłożyć dłoń na brzuch, możesz odłożyć dłoń tutaj na środkową część klatki piersiowej, tak żeby czuć ruch tego oddechu. I weź wdech, wydech i spokojnie wdech do brzucha, do żeber, do klatki piersiowej. Wydech z klatki piersiowej, z żeber, z brzucha.
Wdech do brzucha, do żeber, do klatki piersiowej. Wydech z klatki piersiowej, z żeber, z brzucha. Wdech do brzucha, do żeber, do klatki piersiowej. Wydech z klatki piersiowej, z żeber, z brzucha. Kontynuuj w swoim tempie, uważnie obserwując swój oddech i ciało. Staraj się, by Twój oddech płynął naturalnie, nie musisz chapać o powietrze, nie musisz się zapowietrzać. Spokojnie, naturalnie, na tyle, na ile możesz. Wykonaj jeszcze 3 wdechy i wydechy w swoim tempie. I wracaj swoją uwagą i świadomością do ciała i do oddechu za każdym razem, gdy się zgubisz.
Z ostatnim wydechem rozluźnij ręce. Jeśli leżysz, wróć do pozycji siedzącej. Przyciągnij barki, ramiona do uszu z wdechem. Z wydechem rozluźnij je. Poruszaj ciałem, jeśli czujesz taką potrzebę. Wykonamy 5 powtórzeń pranayamy Bhramari, czyli oddechu pszczoły. Fantastyczna, uspokajająca, regenerująca technika oddechowa, która polega na wdechu nosem i wydechu również nosem z zamkniętą buzią, przy czym zatykamy dodatkowo uszy i wydajemy z siebie dźwięk właśnie tej brzęczącej pszczoły, który brzmi mniej więcej tak. Podczas tego wydechu i zatkania uszu wytwarza się w naszym ciele bardzo przyjemna wibracja i oddech ten ma na celu właśnie takie ukojenie naszego układu nerwowego, wyciszenie i uspokojenie. Wykonamy razem 5 rund. Jeśli czujesz, że chcesz więcej, jeśli czujesz, że ta praktyka jest dla Ciebie naprawdę przyjemna, możesz wykonać więcej tych powtórzeń. I zapraszam. Spokojny, głęboki wdech. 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 Wdech.
I ostatni raz wdech. Po ostatnim wydechu daj sobie chwilę na to, żeby zaobserwować na odczucia w ciele. Po ostatnim wydechu daj sobie chwilę na obserwację odczuć w ciele. Usiądź tak, by Twoje plecy były wyprostowane. Rozluźnij mięśnie twarzy. Rozluźnij szczęki. Pozwól, by Twoje ciało było ciężkie, by Twoje ciało swobodnie uziemiało się, by mogło ciążyć, dając Ci połączenie z ziemią. Obserwuj to, co dzieje się dookoła. Wsłuchuj się w dźwięki. Poczuj zapachy. Poczuj smak w ustach. Poczuj dotyk na skórze. Uświadom sobie, gdzie jesteś.
Bądź w swojej przestrzeni nie tylko ciałem, ale również i swoim umysłem. Jeśli nachodzą cię myśli, jeśli w głowie uruchamia się kołowrotek myśli, zauważ to i wróć do tego, co jest tu i teraz. Postaraj się na nowo zakotwiczyć w dźwiękach, w zapachach, w swoim czuciu, w ciele, w oddechu. Nie bój się ciszy i pozwól sobie na nią. Wracaj do oddechu za każdym razem, gdy zgubisz się w myślach. Nawet jeśli dzieje się to bardzo często. Wracaj wciąż na nowo i na nowo. Zakotwiczaj się w tu i teraz.
Weź głęboki wdech. Następnie zbliż do siebie dłonie i potrzyj nimi energicznie. Tak by wytworzyło się między Twoimi dłońmi ciepło. Kiedy poczujesz rozgrzane dłonie, przykryj nimi twarz. Odnajdź swój wewnętrzny spokój. Połącz się z nim. Jeszcze raz potrzyj dłonie o siebie, wytwarzając ciepełko, i odłóż obie dłonie na serce. Kiedy poczujesz gotowość, opuść dłonie. Możesz mieć wciąż zamknięte oczy, delikatnie pochyloną głowę. Podziękuj sobie za ten czas poświęcony na praktykę, za ten czas poświęcony na troskę o siebie. Bardzo Ci dziękuję za Twoją obecność. Życzę Ci dużo spokoju i dużo wewnętrznej siły. Namaste.